Nie chcę żadnej zmiany, chcę pierwszy i drugi program, żeby był.
Jak pani ocenia nowy rząd? Czy pani zadowolona, czy nie bardzo?
Nie, nie jestem zadowolona.
Dlaczego? To coś źle zrobił. Chce zmian w telewizji publicznej i tak dalej. Jak pani to ocenia, że chce tam zmian w telewizji na przykład?
Nie chcę żadnej zmiany, chcę pierwszy i drugi program, żeby był.
Co pani będzie oglądać, jak TVP Info pani zmienią?
Oglądałam. Wiadomości.
No ale mają zmienić redaktorów, dziennikarzy, wszystkich mają wyrzucić praktycznie. Jak pani to ocenia? Prezesów tam zmienić w telewizji?
Nie, ja jestem za tym, żeby...
Jak pani było za PiSu? 8 lat, jak pani ocenia ten rząd PiSu?
Wie pan co, dla mnie było dobrze.
Tak. Ale pod jakim względem?
Po prostu i emeryturę miałam większą i w ogóle i dla mnie się żyło lepiej.
Trzynastki, czternastki pomagały na przykład?
Tak, dla mnie bardzo pomagały.
No, Tusk wczoraj obiecał też, że będą trzynastki, czternastki, babciowe, podwójna waloryzacja, jak pani to ocenia?
Nie wierzę mu.
Nie wierzy pani?
Nie wierzę.
Czy nie dlatego, nie dla tych emerytur?
Nie.
A jak było 8 lat temu za Tuska, jak pani pamięta? Czy było bezrobocie, czy ludzie wyjeżdżali na przykład?
Tak, jak najbardziej. Było bezrobocie, ludzie wyjeżdżali.
Duże było bezrobocie w tamtych czasach?
Mhm.
Co trzeba zmienić w kraju jeszcze? Co pani zmieniła?
Wie pan co, no i nie jestem politykiem, nie znam się na tych, ale po prostu no, bynajmniej ja mówię sama za siebie, nie, lepiej mi się żyło za PiS.
Rozumiem. Przepraszam, mogę pytanie, jak pani oceniają zmiany w TVP? Sonda internetowa. Widziała pani, co się dzieje w TVP, w telewizji publicznej? Cieszy się pani ze zmian, czy nie bardzo?
No tak, znaczy, tak mogę powiedzieć, że się cieszę.
Tak? Czy... Cieszy. A cieszy się pani, że Tusk wygrał wybory? Że Platforma przejmie władzę?
Według mnie to jeszcze nie jestem pewna, nie wiadomo co będzie.
Nie, to pani...
Ale skoro wygrał wybory, to chyba będzie.
Dobra, jak się pani teraz żyje? Ile jej emerytury, jak to wygląda? Wystarcza na wszystko, jak to wygląda?
Tak, mogę powiedzieć, że tak, emeryturę mam, mąż emeryturę ma.
Czy pani nie narzeka?
Raczej nie, raczej nie.
A panu jak się żyje teraz?
Proszę?
Jak się panu żyje teraz?
Dobrze.
No, trochę mu się no bo choruję właściwie. Choruję i to poważnie.
Czy są darmowe leki?
Nie ma żadnych.
Pani...
Trzynastka i czternastka to dla mnie to jest bez sensu. 2000 podatek od tego zabierają, to co to jest? Zasiłek, tylko że niech mi dadzą raz 10 tysięcy na rok. Chciałabym wrócić.
Właśnie, jak się żyło za komuny pani, za PRL-u?
Proszę pana, jakoś nam się inaczej żyło, lżej, a teraz naprawdę nie jest dobrze. Naród jest tak skłócony strasznie, że no, lubię papryczkę, papryczka niech pan powie, jaka jest droga.
Mogę pytanie? Jak pani sobie radzi z drożyzną? Takie pytanie na dzisiaj, sonda internetowa. Czy ciężko jest?
Proszę pana, źle.
Szczerze, o widzę pani, co jest źle znowu?
No jak to dobrze jest?
Jak to źle, no przecież nie no, żartuję.
<laughs> Jestem sama. Jedna emerytura, proszę pana.
Ile emerytury? Ile tej emerytury? Około.
Nie wiem, córka mi odbiera, może mi tam coś urosło, ale w każdym razie jestem nauczycielem.
Nie jest za dużo. A.
Nauczycielska emerytura.
Ile to się dostaje? Grosze.
Proszę, wiem o tym.
No i
Jak pani sobie radzi? Córka musi pomagać, tak? Rodzina, bo ciężko by było, tak?
to znaczy się na razie sobie radzę, ale tak muszę bardzo skromnie żyć.
A pani sama mieszka czy z mężem? Sama, sama, sama.
Sama.
No właśnie, co mają tacy zrobić ludzie? Na przykład nagram 1200 ma emerytury, co mają zrobić? Sami są, co pani im radziła? Na przykład część 700 zł, czy tam 600, gdzie jedzenie, gdzie wszystko.
Proszę pana, 13 i 14 to dla mnie to jest bez sensu.
Co to jest dla pani? Jak to pani by nazwała?
Dla mnie to jest zasiłek. No niech będzie zasiłek, tylko że niech mi dadzą raz 10 tysięcy na rok.